Kiedyś, kiedy przetaczała się przeze mnie zmiana, bardzo szukałem wsparcia u ludzi, ale tak naprawdę spotykałem się albo ze wzruszeniem ramionami, albo z krytyką, albo z takim pobłażliwym klepaniem po plecach i mówieniem dasz sobie radę. Prawda jest taka, że zmiana to trudna historia, którą trzeba przeprowadzić mądrze i konsekwentnie. I jak przyszedłem na drugi brzeg, otworzyłem nowy rozdział swojego życia, obiecałem sobie, że będę się dzielił swoją refleksją, swoim doświadczeniem na temat zmiany. I stąd są te warsztaty. Bardzo Was na nie serdecznie zapraszam. Będziemy dyskutowali, dzielili się doświadczeniem, będziemy siebie nawzajem wspierali i podawali swoje konteksty i się nad nimi zastanawiali, tak żeby ta zmiana była oswojona, żeby była dobra, żeby nam służyła, żebyśmy ruszyli z nowym impetem w nowe życie, z, dmuch, z dużym wiatrem i z pełnymi żaglami wiatru. Pozdrawiam Was serdecznie.